Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Mlecznej Drogi. Moi kochani, dziś moim i Państwa gościem będzie mój grupowy kolega Kuba, który dosiada tegoż pięknego stalowego rumaka, czyli Honda Africa Twin. W pierwszej części dzisiejszego odcinka pozwolę sobie Państwu troszeczkę opowiedzieć historii dotyczącej tegoż właśnie modelu, a później Kuba opowie Wam o zaletach i myślę też jakichś pewnie wadach tegoż motocykla. W dzisiejszym odcinku również pojawią się goście, których będę zapowiadał i którzy w pewien sposób też sami się zapowiedzą. Także zostańcie z nami, bo będzie naprawdę, myślę, ciekawie. No i co? To chyba wszystko. Także jeśli macie ochotę posłuchać na temat Hondy Afryki Twin, to ja Państwa bardzo, ale to bardzo serdecznie zapraszam. Mleczna Droga. Africa Twin to prawdziwa legenda. Musimy cofnąć się do roku 1986. W tymże roku Honda wypuszcza motocykl NXR 750V, dzięki któremu po raz pierwszy wygrywa rajd Paryż-Dakar. Po raz pierwszy, ale zdecydowanie nie po raz ostatni, ponieważ tych zwycięstw zalicza aż 4 pod rząd. Na fali sukcesu po pierwszym zwycięstwie w 1986 roku Honda dochodzi do wniosku, że dobrze by było zrobić model, który będzie dopuszczony do ruchu publicznego. I tak też w roku 1988 powstaje pierwsza Africa Twin o symbolu XRV 650, która była produkowana od 1988 do 1989 roku. W roku 1990 pojawił się kolejny model o symbolu XRV 750T. Model ten był produkowany do roku 2000. Pierwsze dwie generacje miały silnik w układzie V. Później, po wielu latach przerwy, w 2016 roku wypuszczona została Honda Africa Twin CRF 1000L. Była ona produkowana do roku 2019. I to o tym właśnie modelu dziś będziemy rozmawiać. Ostatni natomiast model Afryki Twin był produkowany od roku 2020. Był to model CRF 1100L. Jest i Kuba. Cześć Kuba.
Cześć drogi Dawidzie, witam Cię serdecznie.
Moi drodzy widzowie, słuchajcie, ja z Kubą się znam, tak jak powiedziałem wcześniej, bo my już ze sobą jeździmy wspólnie chyba 3 lata, nie Kuba?
O, no, będzie coś takiego.
Także przemierzyliśmy naprawdę wiele wspaniałych zakrętów, przejechaliśmy, mogę powiedzieć śmiało, kilkanaście tysięcy kilometrów, także jest fajnie. Słuchajcie, Kuba, zresztą Kubę znacie już, bo przecież myśmy, Kuba, już robili kiedyś odcinek wspólnie o twojej Yamasze Bulldog.
Bulldogu, no.
Dokładnie, dokładnie.
Też świetny motocykl swoją drogą.
Ja wiem, bardzo żałowałeś, że go sprzedawałeś, nie?
No, każdy motocykl jak sprzedajesz, to żałujesz.
Dokładnie, dokładnie. Kuba, w ogóle Jeszcze po Bulldogu oczywiście była Tenera i przyznam szczerze, że bardzo żałuję, że nie zrobiłem z Tobą programu o tej Tenerze.
O, to też był fajny motocykl.
Ale mam nadzieję, że troszeczkę dzisiaj nawiążesz, opowiadając o Hondzie Afryce Twin, trochę do Tenery.
No, coś tam można go porównać w paru kwestiach.
Okej, dobra. Moje pierwsze takie podstawowe pytanie. Skąd w ogóle pomysł i dlaczego kupiłeś Hondę Afrykę Twin?
Wiesz co, rok temu byłem w Polsce, pojechałem z kolegami z Torunia na zlot w Karpaczu Harley'a i jako jedyny ja nie miałem motocykla swojego, więc sobie wypożyczyłem, a że w dosyć dobrej cenie wypożyczenia była Africa Twin, tylko że ta wersja 1100, to sobie właśnie taką wziąłem.
Mhm.
No i od tamtego momentu się po prostu w niej zakochałem.
Ale ja pamiętam, że jeszcze jak jeździłeś Tenerą, to już wspominałeś o Afryce Twin, czyli gdzieś już ten pomysł tam w głowie kiełkował.
No to było takie moje marzenie, żeby kupić ten motocykl. Tenerę chciałem kupić, bo przerzucałem się z motocykla typu Naked na Adventure i to był mój taki pierwszy adventure'owaty motocykl i chciałem zobaczyć, jak się na takich motocyklach jeździ ogólnie.
Mhm.
No i muszę powiedzieć, że spodobała mi się jazda, no i kolejnymi krokami doszedłem do tego, że kupiłem właśnie Afrykę.
Okej. Słuchaj, chciałbym Cię zapytać przede wszystkim o zalety tego motocykla, oczywiście z twojej perspektywy. Ty już zrobiłeś nim parę ładnych tysięcy kilometrów, także możesz nam już 8 tysięcy już kilometrów za tobą,
8. 9 miesięcy to spoko.
także już coś możesz na temat tego motocykla powiedzieć. Twoim zdaniem, jakie ma zalety ten motocykl?
No po pierwsze, no jest piękny. Co trzeba powiedzieć?
To kwestia gustu.
To jest kwestia gustu.
<laughs>
No mi się bardzo podoba. Dużą zaletą tego motocykla jest pozycja. Fajnie się na nim siedzi, pozycja jest prosta. Jak jechaliśmy do Hiszpanii, przejechaliśmy ile? Na raz chyba 900 kilometrów.
No w 2 dni pokonali 1600 kilometrów.
Kompletnie tego nie czułem.
Mhm.
Świetnie się na nim jedzie, jest bardzo wygodny. Co dalej? Ta szyba może nie jest super wysoka, mogłaby być troszeczkę wyższa, ale ja lubię troszeczkę wiatru jednak dostawać.
Mhm.
Tym bardziej, że jak jest lato, to wiesz, kurczę, no, jest gorąco.
Dobrze jest się ochłodzić.
Dobrze jest się ochłodzić.
<laughs>
Jest dużo lżejszy od Tenery, znaczy dużo, no, 30 kilo. 30, to czuć.
Ale to czuć.
No, po drugie jest węższy, nie wiem, czy kojarzysz ten Tenera była bardzo szeroka.
Mhm. Mhm.
Jest
Zbiornik paliwa był dużo szerszy, z tego co pamiętam, prawda?
zbiornik paliwa, tutaj to wszystko.
Dokładnie.
No ta ochrona przed deszczem, przed wiatrem była dużo lepsza niż tutaj.
Mhm.
Ale mi to kompletnie nie przeszkadza.
Mhm.
Bardzo fajnie mi się jeździ tym motocyklem.
Ja pamiętam, że mówiłeś, że troszeczkę ci podwiewało gdzieś tutaj spod kierownicy, ale już też zrobiłeś patent, znalazłeś. To za chwileczkę Państwu pokażemy.
Tak.
O co tutaj chodziło?
Wiesz co, jechałem kiedyś sobie tym motocyklem i czułem, że wiatr mi cały czas wieje. Schowałem się za szybą, ale ten wiatr cały czas wiał.
Mhm.
Więc poczytałem troszeczkę i dużo osób właśnie pisało o tym, że spod lag wieje.
Mhm.
Także kupiłem taki deflektor, nie wiem, czy później go pokażesz, czy jak.
Tak, tak, to Państwo za chwileczkę zobaczycie.
Kupiłem sobie taki deflektor i ten problem mam akurat teraz z głowy.
No i widzicie, proszę Państwa, między innymi po to przygotowujemy te programy, bo oczywiście na temat Afryki Twin już zostało powiedziane mnóstwo, zostało napisane mnóstwo artykułów, ale po to właśnie to robimy, żebyście też mieli wskazówki na pewne rozwiązania. Także problem został zażegnany. <laughs>
Problem został zażegnany.
Okej.
Co dalej? No, musiałem troszeczkę też przyinwestować w niego, bo był prawie że goły. Szkoda, ale Honda wypuszcza bardzo gołe motocykle. Jeżeli sobie nic nie dokupisz na samym początku, to taki basic wychodzi, że nawet nie masz gniazda tutaj do zapalniczki.
Mhm.
Podgrzewane manetki, ten gniazdo do zapalniczki. Co tam jeszcze? No te reflektory to też trzeba było sobie dokupić. No i oczywiście zestaw kufrów.
Zestaw kufrów, który jest bardzo fajny. Słuchajcie, my tu tak pozwolimy sobie chyba zareklamować nawet te kufry, co nie, Kuba?
Świetne są. Podejrzewam, że każde tego typu kufry są super. Ja kupiłem akurat Shada te kuferki. No i miałem, jak byliśmy w Hiszpanii, skręciła mi się trochę kierownica, jak jechaliśmy bardzo wolno i motocykl mi się przewrócił. Miałem jeszcze z przodu te mniejsze kuferki.
Mhm.
Tutaj miałem parę narzędzi powkładanych, jakieś takie...
Zainstalowane na tych przednich tutaj crashbarach.
Tak, zainstalowane na tym przednim stelażu.
Mhm. Zaraz pokażemy.
I jak motocykl się wyłożył, ani zadrapania, niczego, zero problemu po prostu. Nic się nie wygięło, nawet kuferki żadnego śladu nie mają.
I to jest przewaga nad aluminiowymi kuframi, proszę Państwa.
Moim zdaniem tak.
Zdecydowanie. Widziałem ten upadek, faktycznie to był moment, podnieśliśmy motocykl i naprawdę nic się nie stało, nawet kierownica tutaj końcówki nie ucierpiały. Także super, fajnie jest mieć takie kufry. Jak w ogóle z pojemnością tych kufrów? Zaraz sobie przejdziemy jeszcze do charakterystyki motocyklu oczywiście, ale już zaczęliśmy o tych kufrach, to jak w ogóle z pojemnością, jak z pakownością tutaj tych kufrów? One są oczywiście też wodoszczelne, prawda?
Tak, dodatkowo w środku są takie liner bagi.
Mhm.
One są odporne na wodę, ale kufer też jest wietrzony od dołu.
Mhm.
Także no, spoko, nie? One sobie radzą, czy deszcz, czy słońce. Nie wiem jak naprawdę, nie wiem, jedyna rzecz to nie wiem, jak długo one tak naprawdę, wiesz, wytrzymają warunki atmosferyczne.
Marzę teraz ile już? Rok chyba, nie?
No mam już je rok, no.
I trochę przeszły tych warunków atmosferycznych, chociażby podczas naszej ostatniej wyprawy, bo mieliśmy wszystko oprócz śniegu.
Pogoda była bardzo słaba. Bo mieliśmy z połowę tego wyjazdu, to deszcz padał albo po prostu 7 stopni było.
No dramat. No, myślałem, że w czerwcu to będziemy mieli dużo lepszą pogodę.
Niestety zdarza się. Widzisz, to wszystko, Kuba, przez ciebie, bo jeździsz, po prostu wytwarzasz CO2, rozumiesz, bez sensu, że tu w ogóle przyjechałeś i przez to mamy po prostu globalne ocieplenie. No ale dobra, to jak abstrahując od tematu. Wracajmy w ogóle do Hondy, proszę Państwa, więc dobra, powiedzieliśmy sobie tutaj o ochronie przed wiatrem. Chciałbym Cię troszeczkę zapytać też o układ hamulcowy w tym motocyklu, na przykład jakbyś miał go porównać do Tenery. Również chciałbym Cię zapytać o pojemność zbiornika paliwa i o w ogóle zużycie paliwa, no bo tutaj Honda jest jednak znana z tego, że ona troszeczkę lubi chyba sobie łyknąć tego paliwka, nie? Także nie jest tak źle?
Nie, nie jest źle.
Dobra, zacznijmy może od układu hamulcowego.
Nie. Układ hamulcowy są dwie tarcze, czterotłoczkowe zaciski i moim zdaniem żyleta.
Żyleta.
Moim zdaniem hamuje super. Jedyny taki minus przy hamowaniu, ten motocykl bardzo wpada.
Mhm, nurkuje.
To nurkuje, to czuć. Tylni hamulec również super.
Mhm.
Naprawdę używałem go, jak byliśmy w Pirenejach, na tych bardzo długich zakrętach i nawet tym tylnym hamulcem sobie dawał radę, naprawdę.
Mhm.
System ABS też jest naprawdę dobry do tego.
Mhm. System ABS możemy wyłączyć tutaj, czy musimy wyciągać bezpiecznik? Jak to tutaj wygląda?
Nie, system ABS możesz kompletnie wyłączyć, ale za każdym razem jak odpalisz motor na nowo, musisz go wyłączyć znowu.
Aha, w ten sposób. No dobra, jest to trochę uciążliwe, ale można to zrobić bez żadnego kombinowania z wyciąganiem bezpieczników.
Dokładnie.
<laughs> O tyle dobrze. Dobrze, jeśli chodzi o zużycie paliwa.
Zużycie paliwa, no tak powiem Ci szczerze, że z kuferkami to tak ponad piątkę palił. No nie było aż tak źle.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
No to nie, no to jest, to wiesz co, ja powiem Ci szczerze, ja troszeczkę poczytałem o tym motocyklu, zanim żeśmy się spotkali i ja dużo przeczytałem opinii takich, że jednak Africa Twin potrafi sobie tam siorbnąć i to równo. Nie? <laughs>
Zależy jak odkręcasz. Wiesz, my jechaliśmy w grupie. My jechaliśmy w grupie w miarę stabilną prędkością, więc tak mi się wydaje, że tak koło 5,5.
Mhm.
No robiliśmy ile? Na zbiorniku robiłem 300 km lekko i jeszcze mi tam zostawała rezerwa.
Mhm. Czyli troszkę niewiele ponad 5 litrów.
Troszkę niewiele ponad 5 litrów. No wiadomo, jak odkręcisz, to i szóstkę, siódemkę pewnie łyknie.
To dobrze. Dobra, Kuba, jeśli miałbym Cię zapytać tutaj o skrzynię biegów, jak ona funkcjonuje, jak ona działa, wszystko ok?
Skrzynia jest świetna. Normalnie nie ma luzów, jakichś międzybiegów. Naprawdę, kurczę, jest super skrzynia manualna, no.
Mhm. Dobra. Ja wiem, że z tymi motocyklami napędzanymi za pomocą łańcucha jest trochę problemów, bo trzeba o tym pamiętać, ale Ty ostatnio wymyśliłeś, że założysz sobie tutaj olejarkę. Dalej o tym myślisz?
Myślę o tym. Wiesz co, jak robimy naprawdę takie duże odległości, bo tak jak jeździmy tutaj w koło komina, to kompletnie mi to nie przeszkadza.
Tak.
Ale za każdym razem, jak dojeżdżaliśmy na obóz, miałem się rozpakowywać, Namiot, wiesz, te wszystkie rzeczy rozkładać i wy już sobie chodziliście i piwko piliście, a ja...
No, gdzie tam, absolutnie. <laughs> Okej.
Dobra, bezalkoholowe.
Tak jest.
Super, bawiliśmy się bardzo fajnie, jeździliśmy na motorach i nie piliśmy w ogóle. No to ja w tym momencie czyściłem łańcuch i go musiałem smarować. Ta olejarka to super sprawa, ona ma tam zasięg, z tego co czytałem, jeszcze jej nie kupiłem oczywiście, ale z tego co czytałem, około 1500, może 2000 km zrobisz na jednym zbiorniczku takiego oleju.
No tak, trochę... Wow.
Ten olej jest też o tyle super, że on przy okazji czyści ci łańcuch.
Wow.
Także masz dwa w jednym, nie musisz już kompletnie dotykać układu.
Czyli można powiedzieć, że w momencie założenia takiej olejarki sprzęt staje się bezobsługowy.
Nie do końca, ale trzeba czasem, wiesz, sprawdzić naciąg łańcucha.
No tak, dokładnie. Proszę Państwa, a teraz krótka reklama. Moi kochani, zapowiadam Wam gości, którzy pojawią się na Mlecznej Drodze. Mam nadzieję, że za jakieś 2 tygodnie. Zresztą sami się zapowiedzą. Faceci, którzy wybrali się, proszę Państwa, do Afryki i nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że podróżują tam między innymi na Hayabusie.
Słyszałem o nim.
Zresztą posłuchajcie.
Siemano widzowie, jesteśmy przykładem tego, że po Afryce da się podróżować na każdym motocyklu. My pędzimy na Hayabusie i DRZ.
Jeżeli jesteście ciekawi naszych zmagań, naszej wyprawy, to zapraszam na nasze social media, Facebooka, Instagrama oraz YouTube'a.
A ty chcesz go pchać, czy chcesz jechać?
Tak, nie będę go pchał, bo cała elektryka. To tutaj to chodzimy, nie? Tu tym bokiem.
No.
No good, no good, Afryka.
A weź, jak masz rzucony? Czekaj, wait.
Chyba już nie A ten drugi to
Ah. Oh man. Woo.
No i po reklamie, proszę Państwa. <laughs> Dobrze, Kuba, powiedzieliśmy sobie o ABS-ie. Ja chciałbym Cię zapytać jeszcze tutaj o kontrolę trakcji. Jak to tutaj wygląda? Czy można ją sobie wyłączyć za pomocą, powiedzmy, tutaj funkcji jakiejś na kierownicy?
Tak, jest tutaj przycisk z tej strony. Masz trzy jakby stage kontroli trakcji, a przycisk przytrzymując dłużej wyłączasz ją kompletnie.
Mhm.
Aha, czyli fajne rozwiązanie. No w końcu, proszę Państwa, to jest motocykl taki, można powiedzieć, prawie typowo na offroad.
Powiem szczerze, nie miałem dużo, tak naprawdę wielu okazji, żeby pojeździć nim w terenie. Tylko jak w Hiszpanii byliśmy, był ten kawałek takiej szutrowej nawierzchni, gdzie wszyscy się męczyliście na Harley'ach. I w tym momencie poprosiłem, żebyście się przesunęli. Ja wyłączyłem sobie właśnie kontrolę trakcji, ten ABS i poleciałem po prostu do przodu. Nawet na tych oponach on szedł naprawdę super.
Pamiętam to, Kuba, bo to było tylko coś takiego, Kuba sprawdził na Google Map i mówi, słuchajcie, przede mną 3 kilometry, ja już jadę, mówi, tam dogonicie mnie.
Nie, to był naprawdę fajny kawałek drogi.
Okej, dobra. Co z układem wydechowym? Bo tutaj masz oczywiście, widzę, założony akcesoryjny i brzmi, zresztą jak brzmi, to za chwileczkę Państwu pokażemy.
Ten wydech jest super, to jest wydech Akrapowicza. Chociaż z tego, co raczej w tej nowszej wersji, nie wiem, jak chodzi tak naprawdę ten wydech z tej wersji, ale w tej nowszej 1100 wersji, jak załączyłem silnik, bardzo podobny dźwięk do tego Akrapa ma.
Mhm. Wiesz co, ja Ci coś powiem, bo teraz tak sobie przypomniałem ostatnio, jak był Bartek, znaczy ostatnio, to już pół roku temu było i opowiadaliśmy, rozmawialiśmy na temat jego Hondy NT1100, to ja, proszę Państwa, byłem pod ogromnym wrażeniem, jak ona z tym oryginalnym tłumikiem brzmi. To się naprawdę dzisiaj rzadko zdarza, bo dzisiaj, słuchajcie, nawet Harley'e jak się kupuje nowe, to brzmią po prostu beznadziejnie, a te Hondy naprawdę mruczą pięknie. Ta NT1100 od Bartka mega. I no faktycznie, przyznam szczerze, że nie zwróciłem uwagi, jak to jest w Afryce Twin przy oryginalnym tłumiku, ale Akrapowicz brzmi bardzo fajnie, zresztą sami Państwo sobie teraz posłuchajcie. No dobra, Kuba, bo my sobie tutaj rozmawiamy o kontroli trakcji, rozmawiamy sobie o ABS-ie, a tak naprawdę to nic żeśmy jeszcze tutaj nie powiedzieli na temat serca tej wspaniałej maszyny. Jak to serducho bije?
Silnik jest super, litrowa rzędówka, 95 koni mechanicznych i 90 chyba 8 Nm z tego, co kojarzę.
Wystarczająco.
Wystarczająco, ale wydaje mi się, że Tenera troszeczkę jednak szybsza była, bo tam miała 110 koni i 115 Nm. Chociaż cięższa, ale jakoś tak lepiej się rozpędzała.
Odczucie miałeś takie, że jednak była szybsza.
Odczucie miałem, no troszeczkę jakby szybsza była. Tylko że w Tenerze było elektroniczne też sterowanie przepustnicą, czego w tym motocyklu nie ma. Wszystko jest sterowane na lince.
Bardzo surowy.
Bardzo surowy, tak. Fajnie, że tak naprawdę w tym motocyklu nie ma super jakoś dużo tej elektroniki, jak na jego wiek tak naprawdę.
No i to mi się nawet podoba.
I to jest piękne.
I to jest właśnie piękne. Taki po prostu jak jest, tak jedzie.
Dokładnie. To my jesteśmy motocyklistami, to my mamy prowadzić motocykl, a nie motocykl ma jeździć za nas, prawda? To ja tak zawsze do tego podchodzę.
Dokładnie.
Dobra, słuchaj, ja chciałem Cię jeszcze zapytać, bo myśmy o tym rozmawiali jeszcze przed programem, o tą chłodnicę, bo w Tenerze miałeś bardzo przykry przypadek w zeszłym roku we Francji, czy to w Szwajcarii, we Francji to było.
Oj, miałem, no. Dużo stresu mnie to kosztowało.
No właśnie, o co chodzi z tą chłodnicą?
No, to też w Tenerę też mi się zdarzyło raz wywrócić na bok. Tam miałem też takie crash bary mniej więcej podobne do tych, tylko chyba jakieś chińskie były, mi się wydaje, bo od razu się przygniotły. Też nie zauważyłem, że z tej strony, kurczę, się wgniotło troszeczkę bardziej i okazało się, że jak byliśmy we Francji, no to ten wiatrak, który jest z tej strony przy chłodnicy, z lewej strony, z boku, został przygnieciony do chłodnicy i jak było dosyć ciepło, wiatrak zaczął się kręcić, to zaczął wiercić w chłodnicy dziurę, no i wyciek gotowy.
Jak się załączą? No i niestety. Dziękujemy panu z samochodu ciężarowego, który nam użyczył kleju. Wierzcie mi lub nie, ale naprawdę pokleiliśmy ją. <laughs> Znaczy pokleiliśmy ją, Marek ją pokleił.
Pokleiliśmy, jechał dalej.
<laughs>
No, parę przygód miałem z tamtym motocyklem, ale tak naprawdę dojechał cały.
Także Africa Twin jak najbardziej za, jak się przewróci na bok, słuchajcie, nie ma możliwości żadnej.
Łe.
Tu się z chłodnicą raczej nic nie powinno przydarzyć.
Tak naprawdę no, to nie jest aż taki stary motocykl, zresztą no nic się przy nim nie działo. Jechał, nawet nie pierdnął.
<laughs> A jechaliśmy naprawdę ostro. <laughs>
No. Fantastyczny jest ten motocykl, naprawdę. I dlatego stwierdzam, że nawet nie myślę o jakimś nowym motocyklu teraz, po prostu zostawiam go.
Kuba. Dobra, porozmawialiśmy sobie na temat układu hamulcowego, porozmawialiśmy sobie na temat zużycia paliwa, tych wszystkich tutaj kontroli trakcji, ABS-u i tak dalej. Co z ramą? Bo to też tutaj jest dość istotna sprawa.
Rama jest stalowa, kołyskowa, także jeżeli będziecie gdzieś na końcu świata tym motocyklem i coś wam się stanie, nie wiem, typu jakieś pęknięcie czy coś, to bardzo łatwo można to pospawać i jechać dalej.
To nie jest amelinium.
To nie jest amelinium, <laughs> można to pospawać i jechać dalej. Także to jest bardzo duży plus moim zdaniem.
Super sprawa. Mhm. Jak z zawieszeniem?
Zawieszenie, kurczę, no na asfalt to jak wjedziesz w jakąkolwiek dziurę, to kompletnie jej nie czujesz.
Wybiera pięknie.
Wybiera pięknie. Są też, możesz sobie poustawiać, czy chcesz bardziej twardsze zawieszenie, czy miękkie. Z przodu też jest możliwość ustawienia tego, ale manualnie.
Mhm. Kuba, a gdybyś miał możliwość zmiany czegoś w tym motocyklu, co byś zmienił?
Wiesz co, jakby była możliwość, to na pewno chciałbym, żeby ten motocykl posiadował kardana.
<laughs> Czyli wtedy byłby już bezobsługowy, można powiedzieć.
Wtedy byłby bezobsługowy, ale rozumiem, że jeżeli jeździ gdzieś po offroadach, no to jednak wymiana czegokolwiek, zębatki, łańcucha jest dużo łatwiejsza niż naprawa wału kardana.
Jest dużo łatwiejsza. Dokładnie.
Chciałbym, bardzo mi się podobają w nowym modelu, nie wiem, nie będzie tego widać tutaj.
Ale my pokażemy spokojnie.
Tak, w nowym modelu ma takie bardzo ładne, obrysowe, dzienne światła.
Pokażemy. Aha.
Chciałbym, żeby miał właśnie ten motocykl te lampy. No i co tam jeszcze?
Ty wspominałeś jeszcze o jednej takiej fajnej tutaj, takim gadżeciku. Chodzi o tą tutaj taką ramkę przy szybie.
A, no, ten pałąk tutaj. Bardzo przydatna rzecz. Można sobie tutaj założyć uchwyt pod telefon albo pod GPS-a, co gdy jedziesz, to tak naprawdę widzisz wszystko na tym samym poziomie.
Aha.
Nie musisz, wiesz, patrzeć w dół, spuszczać wzroku.
Spuszczać wzroku. Mhm.
To jest bardzo fajne.
Dokładnie. No to co? Myślę, że daliśmy jakiś taki rzut, taki rys na ten motocykl ze strony tutaj naszego kolegi Kuby. Także pamiętajcie, moi drodzy, ja zawsze powtarzam, że to, co my opowiadamy, ok, to jest fajne, bo coś tam się możecie może więcej dowiedzieć, jeżeli jesteście zainteresowani zakupem takiego motocykla, ale najważniejsze to jest po prostu pójść do salonu, usiąść na taki motocykl, a jeśli jest możliwość, to się na nim przejechać.
I się przejechać. Dokładnie.
To jest najlepsza, proszę Państwa, opcja przed zakupem. Pamiętajmy, że teraz coraz więcej komisów motocyklowych, gdzie kupujemy z drugiej ręki motocykl czy już używany, ma taką funkcję, taką opcję, że możemy po prostu przyjść, wsiąść na ten motocykl, przewieźć się kawałek i sobie go wypróbować. I to jest piękne, nie?
Tak jest.
<laughs> Proszę Państwa, dziękujemy Państwu serdecznie. Kuba, ja Tobie również dziękuję za kolejną wizytę.
Dziękuję uprzejmie za kolejną wizytę i do zobaczenia być może kiedyś.
Tak jest. Nie, no my ciągle jeździmy, także chyba nawet w poniedziałek będziemy jeździć. Słuchajcie, pozdrawiamy Was serdecznie, trzymajcie się.
No dobra. Pozdrawiam. Trzymajcie się, pa.